Düsseldorf Arena gości dzisiaj aktorów widowiska, którego rozpoczęcia wyczekujemy. Mamy ładną pogodę i możemy chyba liczyć na równie ładny mecz. A mecz dziś dla Państwa mają przyjemność komentować Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Już dosłownie za moment ruszamy z dzisiejszym spotkaniem w ramach rozgrywek ligowych. Fortuna Düsseldorf zmierzy się z Hanowerem.
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy można snuć bez końca, ale najważniejsze jest zawsze to, co wydarzy się już na boisku. Tak więc oglądajmy.
Widzimy teraz wyjściową jedenastkę drużyny gospodarzy. A ustawienie to zapewne jeden cztery pięć jeden.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Na papierze wygląda to na jeden pięć trzy dwa, Jacku. Jak to się przełoży na ich grę?
Zdecydowali się na ekstremalne zagęszczenie środka pola. To tędy będzie szła większość ataków zespołu. Z kolei rywale napotkają tutaj największe trudności. Wiele jednak będzie zależało również od bocznych obrońców ustawionych na wahadle. Mogą robić różnicę dynamicznymi wejściami po skrzydle.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. Daniel Ginczek. Odbiera teraz piłkę blisko bramki rywala. Opłaca się czas. Niemożliwe! Nie ma bramki!
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Na jedenasty metr z rogu. Nie ma bramki, ani wiele brakowało. Piłka przeszła milimetry od słupka.
Trzeba pochwalić tę główkę. Dobre podejście pod piłkę, dobra siła, ale tym razem szczęście nie sprzyjało.
Ginczek. No i po ataku zagrożenie minęło. Nielsen. Wysoki pressing, byle nie stracić piłki. Tanaka. Daniel Ginczek. Coś wisi w powietrzu. Ładnie przesuwają grę do przodu. Tak się powinno stopować ataki rywala. Ruszył do ataku. Chyba wie, co chce zrobić. Jak teraz rozwiąże tę sytuację? Trochę ryzyka, ale interwencja, niczego sobie.
Bitte beachten Sie bei unsere gelben Herausforderung. Jegliche Form von Diskriminierung hat bei uns im Stadion nichts zu suchen. Fußball ist für alle da. Vielen Dank.
No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. Ale szatak teraz na piłkę. Może teraz znajdą tutaj lukę. Nic z tego, spokojnie broni bramkarz. Wymieniają piłkę na własnej połowie. To dobra okazja do pressingu. Opłaciło się przycisnąć. Co teraz? Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania.
I ruszyła pierwsza połowa. Odbiera teraz piłkę blisko bramki rywala. Opłaca się czas. Niemożliwe! Nie ma bramki!
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj.
Nie ma bramki, a niewiele brakowało. Piłka przeszła milimetry od słupka.
Trzeba pochwalić tę główkę. Dobre.
Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. Kiepskie zagranie teraz. Podchodzą pod pole karne. Jak to rozwiążą? Uderza na bramkę. Świetnie teraz to zablokował. Takie podanie nie miało szansy dojść. Dobrze odczytali zamiar rywali. Mogą znów budować teraz akcję. Będzie szansa na objęcie prowadzenia. Rzut rożny. Nie wiemy, kto podjął pierwszy decyzję, ale w obu zespołach zobaczymy na boisku nieco świeżej krwi.
Neu im Spiel, die Nummer sieben, Joris.
W okolice jedenastki teraz wrzuca. I ten atak bez efektów, choć gdyby nieskuteczny odbiór, byłoby gorąco. To nie mogło wpaść. Pewna interwencja w bramce.
Trochę to wygląda tak, jakby oba zespoły zapomniały, o co w tym sporcie chodzi. Po statystykach widać, że nawet to ostatnie pudło powinniśmy dziś traktować jak wielkie wydarzenie.
Inteligentnie w obronie teraz. Znowu zdołali przechwycić piłkę. Pokonuje kolejne metry. Świetnie radzi sobie z piłką.
No i mocno teraz, zdecydowane wybicie. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Groźne teraz natarcie. Jak to rozegrają? Opcji mają kilka, zresztą popatrzmy. O, teraz podręcznikowe wejście w niebezpiecznym miejscu. Nielsen. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry. Powoli kończy się czas na strzelenie zwycięskiej bramki. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Pewnie się czuje z piłką, odważnie prowadzi atak. Uwaga, będą prowadzić! No i po ataku zagrożenie minęło. To sama końcówka. Przed nami minuta doliczonego czasu. Odbiera teraz piłkę blisko bramki rywala. Opłaca się czas. Niemożliwe! Nie ma bramki!
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj.
Nie ma bramki, a niewiele brakowało. Piłka przeszła milimetry od słupka.
Trzeba pochwalić tę główkę. Dobre.